No hej, witam was w kolejnym odcinku z serii Gramy o piwko. I teraz jesteśmy w czwartym akcie, zamierzamy się zmierzyć z Diablo i miejmy nadzieję, że Asmo padnie więcej razy ode mnie.
Cześć, misiaczki.
Okej. Okay. Wróć, gdzie ja do waypointa idę bez miksturek.
Dawaj.
A tak właśnie, w tamtym odcinku skończyliśmy na moich problemach z funduszami. Dobrze, że znalazłem pierścionek za pięć kafli. Um, Okej. No dobra, zakupię sobie za to, co się da. Asmo, liczę na twoje ten, tamtego, że...
Ale śmieszne.
Dobra.
Dawaj.
Dobra, dobra, nie bądź taki cwany. Um, Rzeka Płomieni. A, jesteś już tu.
Mam miksturki.
No.
Ha, to je.
A więc dalej, prosto w legowisko grozy. Idziemy, zapierdolamy.
Ja sobie porzucam miksturkami, bo czemu nie? A masz, a masz.
To sobie...
Ty kurwa, daję.
No rzucaj, rzucaj, byle nie we mnie.
Dzwicza pika. Możesz się rozdziwić piką.
Podziękował.
O, to nie tu.
Hmm, tu też nie.
To idziemy dalej.
Czekaj, trupożerca cię goni, ale widzę, że sobie z tego nic nie robisz.
A po co?
Pokazać ci fajną sztuczkę? Patrz. O, o, ojej. Fuck! <laughs> Abym ci kurwa sztuczkę pokazał.
Ja, żeby dodać, dodać dramatyzmu, to będę jeszcze bardziej olewał swoją obronę.
Po prostu przyznaj się, że jesteś nawalony w trzy dupy.
Nie, ja po prostu daję ci szansę.
Mhm, nazywaj to jak chcesz.
No, yy, orzechówkę żeśmy już wypili. Godzina jest trzecia w nocy, nie śpimy od, od której dziesiątej?
Od, od wczoraj. <laughs>
No, od wczoraj, od wczoraj dziesiątej rano, więc jest fajnie, no tak mówiąc, no. O! O!
Co o?
O!
Co?
Zaraz zobaczysz, człowieku.
A, pewnie cwaniak level dostał.
Teraz będę nakurwiał. Będę jak Zeus, będę nakurwiał błyskawicami. O fuck, to pułapka.
Mhm, a mi się już... A mi się skończyły miksturki many.
Zobacz, jaki koks. Nie żebym coś tym zadawał, ale...
Jaki z tego masz damage?
jeden osiemdziesiąt. Co hita.
Powiedzieć ci coś?
Nie, nie mów.
Ja ze swojego Frostbolta mam dwieście sześćdziesiąt, dwieście osiemdziesiąt.
Jebać tam damage. Ja tu skinem nadrabiam, jak już mówiłem. Czekaj.
I bądź tak dobry i nie kradnij mi miksturek.
Ty, po co ci eksplodująca mikstura? O fuck. Ty kurde, jakiś kapitan planeta.
Ty chłopcze, czemu ty mi polujesz mnie, znaczy polujesz ich na mnie?
Łóżka żeś wyrąbał.
Oj tam, jedna z pięciuset pod moimi nogami i z trzech tysięcy w pokoju. Przeżyję.
A!
No tak, a i ucieka w moją stronę, gdzie ja mam, kurczę, hapeki ujemne. O, widzę miksturki many, nie podpierdalaj.
Spoko.
Dobra. Rycerz otchłani.
A gin. Cholera.
Gdzie? Ło, ogłuszyły mnie dziady. Okej.
Zobacz, jak napierdalam. Robię im robię damage.
No więc... No prawie. W zasadzie to... Powiedziałbym coś, ale nie powiem. Ło! Mam jakieś miksturki? Tak, jedno leczenie. Awesome.
Ja mam jeszcze trzy. Oho.
Gdzie ty jest? Tu.
Macie, cholery jedna. Czemu żeś tam polazł daleko?
Staram się przeżyć, cicho być. Użyłem magicznej funkcji teleportu. I zacząłem...
Wiesz, że ja do ciebie do... Zanim do ciebie dojdę, to muszę zabić z dwadzieścia mobów?
Właśnie stwierdziłem, że to był błąd, ale co tam. O! Haha, sanktuarium chaosu. Ha, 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 ha.
No poczekaj, no kurde.
No to się cofnę do ciebie, żebyś mógł dojść do sanktuarium hałasu. Już idę, o, jesteś.
No już za późno, już zabiłem.
Nie jest żwirem, bo sobie odbyt sparzysz. Czy coś. Czy pokaleczysz, whatever.
Oh no.
Ty... Um, wiesz co? Um, aha, tak. Postawiłem T P, pójdę sobie po miksturki, tylko że nie mam czym za nie zapłacić.
Ja tutaj walczę.
Mhm, też bym powalczył, jakbym miał jak. Ha, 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 ha. Kom, kom, kom.
Hmm.
Czemu żeś tchórzu uciekł, sami, samego mnie zostawiłeś?
Pff, wiesz co, jak mam stać i ładnie wyglądać, to ja już wolę cofnąć się po miksturki.
Dobra, to ja się cofnę.
Dobra, już jestem. Mam jedną miksturkę many, no ja pierdzielę. Dobra, to sobie mogę selnąć za kafla, a to za siedemset.
Może byś powiedział naszym widzom, dlaczego mając jednoręczną broń nie ma żadnej tarczy?
O. Bo w sklepie nie było, mówiłem o tym w poprzednim odcinku.
Może dlatego, że jesteś noobem?
Nie, po prostu nie było w sklepie. Znaczy są takie, co wymagają siły siedemdziesiąt. To tym to ja sobie mogę, nie wiem, poszurać między nogami. Właź do teleportu.
Przecież już wszedłem, już to walczę, nubie.
No.
Boostuję cię jak zwykle.
Tak, fest mnie boostujesz, jak mnie nie ma.
Ui. Co, kurde, ta kapliczka?
Nie rób, nie.
What the fuck?
Nie, nie. A, bo sobie pożyczyłem kapliczkę.
A, okej.
Była odporności na ogień.
Czyli co, kliknąłeś kapliczkę i poszedłeś do miasta.
Mniej więcej.
Okej.
Znaczy nie no, wcześniej jeszcze spulowałem moby na ciebie, ale niestety nie zabiły cię.
Ja mam tu eksplodujące mikstury. Będę ich nakurwiał z ognia. Co tam, że tu jest ciepło wystarczająco.
Mm, tak. A, kończą mi się miksturki.
Bierze z tych piorunów czerwonych się wychodzi, bo ci wysysają manę. A. Oh fuck.
Mhm. Zgadzam się w całej rozciągłości. Hmm. Robi się ciekawie. O, mikstura many. How sweet. Mm, gra. Aha.
I...
Many mi się skończyły. Dobra. Whatever.
No.
Okej.
Dobra. E, kogo bije pierwszego? Bym poszedł na ducha.
A ja i tak, ja nigdy nie wiem, kto tu gdzie jest. Ja wiem, że tu z trzech pieczęci coś wyskakuje i tyle.
Oh fuck, troszkę ich jest.
Czekaj, idę. No, troszkę. Mamy inne pojęcie troszki.
O, prawie padłeś.
Spoko, ja to ogarniam. O ty nubie.
Co?
Zarąbałeś mi kapliczkę. Znaczy nie kapliczkę, potiona.
Tak. Ojej.
No co no. Zobacz, prawie padłem.
Prawie. I tak jestem parę deadów w plecy, więc nie narzekaj.
Oho.
Aha, ja nie mam many.
Incoming.
Wiesz, że nie mam many?
Wiem, jakoś mnie to nie rusza.
Czemu mnie kolorowy goni?
Bo jesteś nubem.
Czekaj, gdzieś tu miałem potki. Gdzie miałem potki? Shit. Eee, kolego, kolego, gdzie ty jesteś? Bierz ich ode mnie.
No kurde, jak uciekasz.
Mogę ich... Ja mogę ich pokajtować, ale nic więcej. Nie mam many.
Właśnie kajtując ich nie mogę nic robić.
Będę ich kajtował dookoła.
Biję tylko nabza, ale...
Mm. Hmm. Hmm. Ciężka sprawa. Oj. Wcięło mi miksturki wszystkie. A już nie mogę kajtować, nie mogę biegać.
Leży. O, żółte pazury, może coś dla mnie. Co wy mi tu dacie?
Dobra. Pisnę sobie teleporta. Okej.
No to ja. Co tu ciekawego jest?
Hmm.
Pazury. Jeden man z jakiś krab. Sprzedam.
Aha. A... Oj, to sobie sprzedam. Fajnie, ja nie muszę kupować tych potek najlepszych many, wiesz?
To nie kupuj.
Hmm.
Nie, żeby mi to coś obchodziło.
Dobra, dobra. Okej. O, szlag. Troszeczkę skopałem, ale dobra. Dobra.
Kurde, ale mają odporność na błyskawice. Nabzy.
Dobra, dreptu, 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 dreptu. Ja chcę mieć zamieć.
Ha, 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 ha.
O ty mendo, prawie żeś mnie zabił.
A to był deka, z deka sabotaż, bo sam prawie padłem.
Pamiętam.
Chłopie, ja tam wpadłem i prawie zginąłem.
O, fuck, fuck, fuck! O ty mendo.
<laughs> Sam prawie padłem.
Co mnie to obchodzi? Specjalnie chciałeś mnie zabić.
Tak, pewnie.
Chodź tam, odporność na błyskawice.
Czekaj, ja tu ginę. Daj mi umrzeć w spokoju.
Dobra, leży menda. Rękawice żółte. Czymy. Co tu ciekawego?
Mam nadzieję, że na filmie będzie pokazana epickość tego mojego ruchu.
Nie wiem, co żeś zrobił, ale na pewno to nie było takie epickie jak moja walka z bossem.
Wiesz co? To było epickie i wredne. Po prostu ty się tu bijesz, ja teleport, otworzyłem pieczęć, prawie zginąłem, ale wróciłem.
No ja prawie zginąłem, kurde. O, idzie kolejny boss. To będzie fun.
Fan to już jest, bo prawie ginę. Mm.
O,
Trochę więcej niż prawie, dawaj T P. Wow. Ażbyś umarł.
w życiu. Przecież trudno, żebym w życiu umarł.
Ty, bądź tak dobry i nie poluj ich na mnie, jak ja nie mam miksturek pozbindowanych, okej?
Ja ich nie poluję na ciebie, tylko w pułapki.
Mhm.
O kurde, co za mędy. Odporność na błyskawice.
Za mało ma.
Oj, Boziu, Boziu. A serce diabła tu jest jakieś.
No.
Zaklęta aura, który nie wiadomo co daje, dobra. Kurna, jeszcze nie mi level nie wpadł, no.
Rękawice, sześć na błyskawice, dwa do zręczności. Ja to sobie założę, czemu nie?
Potrzebuję man.
Hmm. O, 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 o. Nie, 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 nie. Chcesz, to się baw. Ty i tak za mało razy zginąłeś.
Czemu ty takie ninja kliki dajesz na te...
Takie ninja kliki. Idę to klikam, no i tyle. To był ninja klik.
Oho. Tu będzie ciekawie.
Nie. Dlaczego? Zajdę ich od tyłu.
Czyli mi słowie spierdalasz stąd.
Nie, zaszłem ich od tyłu i się rzucili na mnie. I zacząłem żałować, że próbowałem ich zajść od tyłu.
O, mam tutaj bossa. Chodź tu.
No to zajmij się bossem, ja biję ady.
No jak kurde bossem? To ja tu mam bossa i trzy ady.
Idę, idę. Wytu- wymordowałem wszystko, co się rusza.
Cztery ady.
Po prostu powiedz, że jestem zajebisty.
Nie jesteś.
Nie, wcale.
No.
Wyszły mi wszystkie mikstury.
Dobra, przed Diablo trzeba...
Oj, oj, oj.
O. Ale się trzęsie.
Doszedłeś tak daleko jedynie po to, by umrzeć. Czy coś w ten deseń. Damn. Ile masz kasy?
Dziewięć koła.
To sypnij ze trzy.
To sobie żartujesz. Osiem. Czekaj, chodź tu.
Syp, sypnij, mam sześćdziesiąt golda. Za co mam potki kupić?
Czekaj.
Gef. Gef.
Czekaj.
Gef, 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 gef.
Kurde.
Akurat na Diablo mi level skoczy, no szlak by to trafił. Tum, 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 tum.
Trzymaj. Teraz będzie fan.
Mhm.
Czy wiesz, jak robimy?
Ty tankujesz, a ja się śmieję.
Nie. Nie wchodzimy w portal, chyba że zginiemy.
Czyli tak, nie wchodzimy w portal, bo ja ginę.
Dawaj. Wbijaj i idziemy. Mój portal. Będzie fan.
A wiem. Mhm. Tankuj. Jesteś fajniejszy. O, trafiłem chyba.
Incoming.
Rzecz biorąc pod uwagę, ile ty masz hapeków, a ile ja.
Kurde, mój trap nie trafia w niego.
Kurna. Holy shit.
Dawaj go. O fuck, uciekł mi.
Mhm. Tobie. Uciekł na mnie. O shit. Muszę przy tym ogniem uciec. Dobra. Ja się muszę teraz healnąć. Szlag.
Nie mogę biegać. Zajebiście. Fajnie, stoję kilometr od niego, a mi hapeki ubywa. Pytanie, jakim cudem.
Bo range'a ma dużego?
No i ginę w tym momencie.
Ile masz miksturek H P?
Jedną.
Dawaj, chodź tu, tchórzu. Ja tu nie mam już miksturek many.
No co za menda.
A masz. O fuck.
Tu gdzieś muszą być. Muszą kurwa być.
Eee.
Nie ma. No i...
Dawaj to kurde, bo ja...
No dawaj! Ja nie chcę stracić piwa! Ja już i tak jestem w...
Że ja tu walczę, a ty sobie uciekasz. Co to za gra jest, no.
No taka, że już nie mam... Hapeki mi ubywają, chociaż jestem kilometr od niego i się pytam, jakim prawem. Dziękuję.
O. Mi też ubywają. Jakoś nie płaczę. Ja tu jestem blisko. Więcej ataków na mnie wchodzi.
Ja. No i super, nawet nie mam za co potek kupić. Pierdolę takie zasady, wbijam, kradnę co moje i chuj.
<laughs>
A ty walcz.
Walczę.
Idę sobie kupić potki H P w ilościach hurtowych. Mhm, nie masz dosyć złota. Super.
Nie tutaj.
Tak, płaczę.
Hurra.
Ja z nim tu walczę. Już ma siedemdziesiąt procent.
Mhm. Gdzie on jest? Gdzieś tam. Aha, okej.
A masz zmelę.
Auć.
Masz, nubie. Gin, cholera.
Sorry, on mnie ma na one shota, no to, to, to tak... Nie bardzo.
Mnie prawie też.
Mhm. Widać.
Zobacz, ja to z mele biję.
Widać właśnie jaki one shot.
No bo ja mam potiony jeszcze.
No to ile ty masz tych potionów? Ja już dwa razy inwentory potionów zdoby- zużyłem.
Za mało.
Masz, o fuck.
Ło! To był farciuch.
Bo z tego się ucieka.
No, z tego się ucieka. Z- zanim zdążyłem uciec, to on już to przekastował.
No ostatni potion, teraz będzie śmiesznie.
Mhm. Żebyś wiedział, że będzie. Czemu on pobiegł do mnie? Ja, ja go o to nie prosiłem.
Aha.
Wow.
Zauważyłem, że on to kastuje te, tą Fire Novę, jak nie ma ludzi w zasięgu.
Wow. To był fartuch.
Aha, już ginę.
Fuck!
Fuck! O! Stawiam portal.
Tia.
Dawaj. O fuck, potionów nie kupiłem. Dobra. Może padnie.
Mhm. Pozdro.
Wziąć ciało? Jeszcze nie? Czekaj. Dobra, go wytankuję. O fuck, albo i nie.
Hmm, pozdro sześćset. Dobra. Tankuj, tankuj.
To bez potionów.
Tankuj, mówię. Już idę.
Kurde, patrz, ja mam H P. No, padłem.
A ja mam więcej.
Idę jeszcze raz.
Fuck.
Ostatni mój potion.
Holy shit.
Ostatni mój portal. I znowu, kurde, potionów nie kupiłem.
O, taktycznie trzeba.
Czemu ty uciekasz z moich trap, kurde? Nie mam...
Może dlatego, żeby mnie nie zabił. Ja wiem, że to jest dziwna taktyka dla ciebie, bo ty stoisz i on cię nie rusza. Ale ja się muszę biegać.
Dawaj go.
Staram się.
A masz. Pod nogi. A masz jeszcze jedno. Jeszcze jedno.
Hmm.
Jeszcze jedno. A!
Mm.
Teraz kto kogo zabije?
Tia.
Ile on ma H P? Z pięć procent. A ja już mam też coś koło tego.
No, ja już nie mam potek hapeków. No to leżę i kwiczę.
Ja w ogóle bez potek latam. No, giń. Kurde, fuck. Lol, padnę.
Ta, zabiłem go!
No, wreszcie, żeś się coś przydał.
<laughs>
Co tu ciekawego? Gorączkowy hełm. Pokuty kij żółty.
Hmm. Holy shit.
To było ciekawie. Na pewno <laughs> więcej deadów niż na czymkolwiek innym, no ale to w końcu Diablo. Eee, wejdź w mój portal, albo czekaj.
Le?
Bo ja nie mam portali.
Y?
Czekaj. Widziałem, że pokonasz Diablo, kurde.
Tylko, że...
Byś tu mnie pomógł, a nie stoisz w mieście.
Tylko... Dobra, dobra, tylko żeś mi pewnie uciekł znowu w dedach, bo ja padłem ze z pięć razy, a ty pewnie mniej.
Eee, mam fajną laskę. dwadzieścia procent szybsze kastowanie czarów. To ci się może przydać. Jeden do ściany ognia. I mam hełm trzydzieści osiem do życia.
Więc jakbyś chciał, to mogę ci dać.
Pokażesz mi tą laskę zaraz.
No to podnoś sobie.
Czekaj. To wyrzucę, to wyrzucę, to też. Gdzie jest to? Tu. Pokażę. O kurna, to dwa. O, jeden do ściany ognia. Ty, niezła. Zwłaszcza mi się podoba to sto siedemdziesiąt obrażeń od błyskawic, tylko że nie będę i tak bił w... Ale jakbym bił w zwarciu, to mi się przyda.
Kastowanie czarów, nubie. To jest chyba najważniejsza rzecz dla czarodziejki.
dwadzieścia procent. To już mam dwadzieścia procent w sumie od bonusów. Ale w sumie i tak od dwudziestego szóstego levela. A mi level nie wpadł na Diablo, ja pierdzielę. Ale bieda.
Masz problem.
Ale dobra. Mniejsza. Zadanie wykonane. Zabiliśmy Diablo. To już coś.
No.
Czwarty akt skończony. To się liczy. Także od następnego odcinka zaczynamy akt piąty, ale zanim to się stanie, można obejrzeć no, outro yy, podstawki Diablo, co zresztą zaraz zobaczycie. Kto nie będzie chciał, to sobie może przewinąć, ale my, my, wydaje mi się, że warto. Ale póki co łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie i tak dalej, i tak dalej. Na razie, hej.
Cześć.
Później usłyszałem, że został pokonany, a kamienie dusz zniszczono w piekielnej kuźni. Oprócz jednego. Zawiodłem, Tyraelu. Nie mogłem zrobić tego, o co mnie prosiłeś. Nie mogłem przejść przez bramę. Wybacz mi, Tyraelu. Wybacz mi.
Mariusie, daj mi kamień, a wszystko zostanie wybaczone.
Daj mi go, Mariusie.
Weź go, weź go, zabierz. Cieszę się, że to już się skończyło, Tyraelu. Zobacz, co ze mną zrobił ten kamień.
Nie zawiodłeś, starcze. Zrobiłeś dokładnie to, co miałeś zrobić. Tylko widzisz, ja nie jestem archaniołem Tyraelem.
Baal. Nie. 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 Nie.
<laughs> Dobrze się spisałeś, Mariusie. Myślę, że teraz powinieneś otrzymać swoją nagrodę.
Nie. Co uczyniłem, żeby na to zasłużyć?